W dzisiejszym odcinku zapraszam Was serdecznie na ucieczkę z więzienia Tralalero. Nie wiem, o co chodzi w ogóle z tym, że ten shark, w sensie... Zawsze zapominam po polsku, jak to się mówi. Pamiętam, że po angielsku jest shark, a po polsku zapominam. Rekin, tak. Nie wiem, o co chodzi, że ten rekin jest taki modny i możecie mi oczywiście napisać w komentarzu, bo ja jestem bardzo ciekawa. Możecie mi cały lore opowiedzieć, bo widzę, że to się coś zrobiło na zasadzie trochę jak było Skibidi Toilet. I powiem wam szczerze, że może zacznę oglądać, ale wy też musicie dać mi znać, czy wy oglądacie właśnie tego Tralalero. Nie umiem tego wymawiać. Ja jak jest tak blisko... Ej, patrzcie, kot. Dobra, ja jak jest tak blisko właśnie ry i ly, to mam problem z wymówieniem tego, jak byłam mała. Jezu, mnie złapał. Ty, on jest szybszy niż ja? Czy to jest już wciśnięte? Czy ja mogę tylko po prostu pobiec już tutaj? Wydaje mi się, że nie, że muszę wcisnąć za każdym razem. Czy on umie wchodzić po schodach? O nie, on umie wchodzić po schodach! Dobra, otwarte jest. Czemu on wchodzi po schodach? Zazwyczaj... O, zniknął. Dobra. Zazwyczaj właśnie w tych mapkach z więzienia, to one tutaj nie wchodzą, te wszystkie postaci, które się wcielają w policjanta. No dobra. Idziemy dalej. Tutaj jest męski, nie wchodzimy. <laughs> Idziemy do damskiego. Co tutaj? Czemu jest koleś w kiblu? Co? O nie! Tu mu weszłam. Dobra, czekaj, tu mu zamknę. A nie mogę zamknąć, dobra, <laughs> musisz robić kupę przy otwartych. Tutaj to w ogóle ktoś zaczadził. Tutaj wpadł. Ja nie mogę. O, ja muszę chyba podnieść łopatę i kopać tu, dobra. Ucieczka z więzienia już była na tym kanale, nie raz, no ale są fajne, jeżeli jest coś właśnie modnego, tego, jak na przykład ten shark, to zawsze są odpowiedniki właśnie tego, co jest modne w tej mapie właśnie więziennej, więc fajnie ją jest sobie nagrywać, jak jest coś na topie. O, patrzcie, dobra, dobra. I tu będzie Indiana Jones, tak, kryształowa ta czaszka. Czy wy też to słyszeliście? I dziwny dźwięk. Jak w Minecrafcie, jak jest jaskinia, takie nieprzyjemne się zrobiło. Dobra, tutaj ktoś biega, ale tu trzeba, właśnie. Indiana Jones leci. Tu, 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 Indiana Bark. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Co jest? Tak nie powinno być. Czemu mnie rozsypało? Nie dobiegnę już tam. Zmiażdży ją? Nie, nie rozsypało jej, bo my mamy chyba osobne kule. Dobra, już myślałam. Okej.
Myślałam właśnie. Nie, jej się udaje. Czy ja powinnam? Ja powinnam tutaj uciec, mi się wydaje. No, ona niepotrzebnie tam biegła do przodu. I teraz przyleci i my możemy iść, tak. No, więc... Aha, a dlaczego jest po drabinie nie? A ta drabina nie działa? Czekaj, ja chcę sprawdzić. Okej, działa drabina, działa to. Dobra, muszę... Może mnie nie zauważy. Dobra, zauważył. Tutaj też jest ten dziad. Teraz właśnie. Od tego rekina modny. Nie, nie, nie! Jezu! Wystraszyłam się, mimo że wiedziałam, że to nadchodzi, nie? Ale już teraz nie będę musiała tego naciskać przynajmniej. Mogę go zaczepić o ścianę, by się przydało. I on tutaj powinien przy schodach zasnąć. Ja sobie go obejrzę wtedy, kim on jest. To jest taki jakiś leśny dziad, który idzie w ścianę. Ej, ale nie, to jest jakiś leśny dziad. No dobra. Możecie mi naprawdę opisać, o co chodzi tym razem, bo ja już jestem za stara, nie ogarniam niektórych rzeczy, ale wy mi piszecie i ja wtedy zawsze wiem, o co chodzi. O, patrzcie, dobra, to w tą stronę musimy uciekać, nie możemy do niego iść. Więc, no, opiszcie mi, opiszcie, bo... Oj! Nie to... Dobra, dobra. Ja myślałam, że to jest guzik, żeby pojechać do góry. No tak. Dobrze, nie jesteśmy jeszcze w połowie, okej. Skip stage. Czy ja mogę coś w ogóle tutaj sobie wziąć? Nie. To pewnie... A nie, to będzie to, no, że trzeba wypić energola i tak szybko biegać. Nie lubię tego. Wow, dobra. Nie lubię, ale musimy to przejść. Musimy sobie z tym poradzić razem. W ogóle też śmiesznie, że rekinowa mapa, a tutaj jakieś palmy i tropiki. Chociaż w sumie może to się jakoś zgrywać, no bo w tych tropikalnych miejscach są takie jednak rekiny. Tu czy tam? Nie, tu chyba. Dobra, już się zbekałam, nie zauważyłam, tam był dymek, czyli dobrze poszłam. Czyli tu są i drabiny, i te dziwne. Zazwyczaj jest jedno. I tutaj chyba muszę wziąć drabinę stąd, jak się nie mylę. Przynajmniej tak zazwyczaj było. Okej. Dużo się nie zmieniło, ale ta mapa akurat... Czekajcie. O. Ta mapa akurat nie jest tak jakoś ładnie zrobiona. Niektóre są takie naprawdę śliczne, a ta taka... No trochę jest, bo jest, no ale nic nie poradzimy. Musimy sobie jakoś przeżyć to. Okej, i teraz tak. To otwieramy i tutaj zawsze jest problem wskoczyć. To ta mapa nie mogła być wyjątkowa pod tym względem.
O, dobrze. Udało się i idziemy do góry. Czy zaraz spotkamy naszego rekina? Nie. Teraz będzie uciekanie przed kurzem. Kurz chce nas dopaść. Dawaj, dawaj. No prawie! Dobra. Tego też nie lubię. Ja coś dzisiaj jestem cała na nie. <laughs> Mam jakiś taki dzień, że nie. Nic nie lubię. Nic mi nie wchodzi. Wszystko jakoś nie pasuje mi. Ale no cóż. Trzeba, to trzeba, no. Trzeba dla was nagrać odcinek, żeby się pojawił. I tak i tak się pojawia dzień później niż normalnie. Ale czasami taki przeskok dnia też, no, nic nie szkodzi. Teraz to w ogóle będę miała dużo odcinków do nagrywania, bo zaraz wyjeżdżamy z Pawłem na 10 dni i muszę nagrać dla was odcinki, żeby w trakcie jak mnie nie będzie, żebyście dalej mogli oglądać odcineczki. Więc trochę, no, odcinków do nagrania jest. Jest dużo odcinków fajnych, wybranych już, że będą, wiem jakie odcinki będą nagrywane. Wszystko jest już wybrane, przygotowane, więc subskrybujcie też ten kanał, żeby nie omijać takich fajnych odcinków, bo wydaje mi się, że naprawdę powybierałam dla was fajne odcineczki. Żebyście nie tęsknili, jak nas nie będzie. Ale no tak jak mówię, odcinki będą się pojawiały nawet jak nas nie ma, więc tutaj jakiegoś żalu i smutku nie powinno być. A też przynajmniej myślę, że pojawi się coś na kanale właśnie, bo wyjeżdżamy do Indii, więc coś z Indii też powinno się pojawić na kanale. Pewnie jakieś kupię przekąski ichniejsze i będę je jadła i będzie z tego szorcik, czy jest dobre, czy jest niedobre. No, na pewno będzie ostre. <laughs> Nie wiem, jak oni tam ze słodyczami stoją. No ale to się przekonamy już całkiem za niedługo, bo jak wy widzicie ten odcinek, ja go nagrywam dzień wcześniej, wy go widzicie w czwartek, no to już za tydzień nas nie będzie o tej porze w Polsce. Tak mi się chyba wydaje przynajmniej. No, 30 mamy wylot. O, tak najlepiej. Dobra, ale tutaj muszę, o, zrobić tak. Nienawidzę tych wszystkich. Nie wiem, co ja zrobiłam. Naprawdę. Ale czekajcie. Ja w ogóle w złą stronę poszłam. Ja tu mam wskoczyć. A ja się cofnęłam. <laughs> Jestem udana. Dobra, idziemy dalej. To też są właśnie chyba postaci właśnie związane z tym rekinem. To chyba... Te nie wiem, czy krewetka i ten. Ale tamto na pewno. Więc musicie mi opisać, o co chodzi. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Mogę ją zahaczyć? O ścianę? Ty, one skaczą! No nie!
Dobra, nawalamy brudnym jedzeniem. Jak zawsze. Jakimś pomidorem z gniłym jabłkiem. Wybuchła. Okej, i teraz dalej idziemy. Ej, ja już mam Nie, myślałam, że mi bazuka zostanie i że to jest już koniec. No ale patrzcie, jeszcze trochę nam zostało do końca, mi się tak wydaje. A, no tak, tutaj będzie to. Dobra. Okej, tutaj są też jakieś postaci. No znowu jest ten kot. Nie wiem, czy to jest właśnie odnośnie tego. Wydaje mi się, że nie. Dobra, idźmy po drabinie. O, a mi przeskoczyło? Dobrze, i teraz nie. Ja tego nienawidzę, ja tego nie umiem. Jakoś to jest w innej perspektywie i ja tego nie ogarniam. Może w kącie? Nie. W kącie też tutaj wydłuża się. Okej. Dobrze, że się nie ruszyłam. I teraz tu. Okej. Ty. Udało się. Na szczęście za pierwszym razem, ale strasznie zawsze długie są te obby. Ile będzie, jak myślicie? 25. Wygląda, jakby miało być 25 stage'ów, nie? I tutaj jest rzecz z moim patentem, którą zawsze robię i wam pokazuję. O, że wystarczy jedna deska. O! No oczywiście jak nam deska spadnie, no to wtedy musimy spaść i my... Okej, dobra. Ale nie było takiej konieczności tym razem. Tak, mi się wydaje, że będzie 25. Teraz będę walczyła z nim. Okej. Z rekinkiem. Nie, to w ręce trzeba było. Dobra, w ręce, tak. Zapomniałam. Dobra. Czemu tak w bok? Dobra, uciekajmy, uciekajmy. O nie, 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 nie. Dobra, teraz nawalajmy w ręce. Szybko. Tu! Dostałam. Ej, ale udało mi się na szczęście. Dobra. I teraz on wybuchnie. Tak jest. A ja muszę tutaj wsiąść do tego auta i pojechać na górę. Tak mi się wydaje. A będę miała jeszcze bazukę? Tak, tu jest zawsze auto i muszę pojechać na górę i tym helikopterem uciec. No. Ej, auto samo jedzie. Wyważyliśmy bramę! Dobra, auto jedzie samo. I tutaj będzie górka i muszę wsiąść do helikoptera i wtedy mogę uciec stąd. Dobra. I tu się powinno... Okej, zatrzymać. Wyskoczyłam. Nie chcę tej bazuki. Schowaj ją. I tutaj jeszcze jest takie mini obby jakby. Ej, patrzcie. A nie, myślałam, że na samą górę. Tutaj jest takie mini obby. Tak, i wtedy będzie już helikopterek. Helikopter, helikopter. Było to też było modne. Kurczę, staram się być na bieżąco, ale właśnie niektóre rzeczy potrafią mi troszeczkę umknąć. Nie! Co ja zrobiłam? Już na pierwszym. Czekajcie, mam windę blisko. Dobra, to nie będę na nią czekała, no to możemy...
Wlecieć sobie. Słyszę dziwny dźwięk. Ta winda jakby wydawała taki dziwny dźwięk. Nie lubię tego obby. Tutaj to obby zawsze jest jakieś takie nieszczęśliwe, że ja z niego spadam. Ale może tym razem mi się... Dobra, jakoś się udaje. Patrzcie, jest się szybszym na drabinie niż ta winda. Ale jaja. No i wsiadamy do helikoptera i uciekamy z tego więzienia. Uuu, rymuję nawet. Miałam połowę życia, więc źle mi nie poszło. Dobra, lecimy. Lecimy tu. I tak jak myślałam, tym oto sposobem trafiliśmy na sam początek i tutaj możemy sobie chyba... Tu są inne w ogóle więzienia, ale tutaj mogliśmy się przebrać? Czy nie? Czy ja muszę robuxy zapłacić, żeby nim być? Tak, muszę robuxy. To na pewno nie będę teraz już płaciła. Ale jeżeli Wam się podobał taki odcinek, to oczywiście zostawiajcie bardzo dużo łapek w górę, bo wtedy to jest znak, żeby nagrywać ich więcej. A jak mam nagrywać ich więcej, to też subskrybujcie ten kanał, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie omijać takich odcinków i zawsze być na bieżąco. <laughs> Dobra, i tym akcentem możemy się pożegnać i pa!